Czyli ktoś musi znowu to zrobić, więc zrobię to ja, tak jak to było w tamtym w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, więc zaczynamy kolejny mocny materiał na temat Electronic Arts. Siemanko, z tej strony oczywiście Damian z kanału Dami Sport H D, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Krótki materiał chcę taki nagrać, ponieważ chciałbym Wam powiedzieć o czymś, co nie podoba mi się w tej Fifie i chciałbym powiedzieć to, co na pewno też Wam się nie podoba. Jak po prostu jesteśmy typowo, brzydko powiem, przez tą grę wydymani. No tak zrobiłem specjalnie, żeby było to zrozumiałe. Więc jeżeli chcecie posłuchać tego, co ja mówię, zostawcie łapkę w górę, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, tylko pamiętajcie przycisk tam na dole, niech ten link zamieni się, czy niech ten przycisk zamieni się na szary, żeby nie był czerwony. Lecimy po dziewięćset subskrypcji. Bardzo prosta maszyneria Electronic Arts. Pamiętacie, jak w tamtym roku opowiadałem Wam o tym, że kwalifikacje zostały spieprzone? Posłuchajcie tego. Jeżeli chodzi o FUT Champions, ym, wszystko, powiedzmy sobie szczerze, dobra, jest ok, można w to jakoś tam pograć. Nawet powiem szczerze, że w tym, w tym roku lepiej się gra w właśnie FUT Champions jak w same Rivalsy. Ale liczniki na dole bilansowe to jest kurwa porażka. Dlaczego? Bo ja wam zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Wygrywacie jeden mecz, jeden punkt. Przegrywacie jeden mecz, dwa punkty w dół. I, i tak czy siak ktoś się z tymi bilansami i tak w tym momencie nie godzi, bo ze względu na to, że będzie tak, że wygracie jeden mecz, drugi przegracie, trzeci wygracie, to i tak jesteście na bilansie ujemnym, więc e, brawo jej, matematyka pewnie ze szkoły podstawowej jeszcze, no ale to e, nie jest takie główne clue, clue, którego będę się czepiał. Druga sprawa to jest, są właśnie Division Rivalsy. Division Rivals, e, Rivals, Rivals, jak to tam mówi, tam mówi, już się nie będę w to spekulował. Zmuszanie gracza do grania w ten tryb, który jest tak spocony, że ja nawet nie chcę wiedzieć, co niektórzy mają tam w głowie. E, ja rozumiem, że y, walka o ligi, słuchajcie, ale ja nie pamiętam właśnie takich sytuacji w poprzednich fifach, że na przykład w sezonach FIFA osiemnaście, czy nawet tych pierwszych Rivalsach FIFA dziewiętnaście, czy FIFA dwadzieścia nie było takiego spocenia, jak mamy teraz w aktualnej e, odsłonie gry. Jeżeli chodzi o granie na serwerach w Rivalsów, to po prostu mnie się wydaje, że ja bym zrobił chyba lepszą grę i puścił lepsze serwery, no z całym szacunkiem, bo bez tego, no Nie da się po prostu. A to coś co chwilę jak coś tam kombinują, a to coś tam, nie wiem, coś, coś tam oni, coś tam dopracowują po cichu. Świetny przykład dam wam sprzed dwóch może tygodni, dwóch, trzech tygodni wam dam taki przykład. W czwartek wieczorem grałem w Rivalsy po ukończeniu live'a em, z kariery widzów. No i słuchajcie tego motywu. Akurat byłem na imprezie z Wojtkiem Predim, yy, którym graliśmy w FIFA. Graliśmy w FIFA, to było akurat chyba przed albo po nagrodach. W czwartek, nie, to w czwartek, bo to już było po nagrodach. Z czwartku na piątek. I powiem wam tak szczerze, że taki fan był w tej, z tą grą. Tak, myśmy, tak się przyjemnie grało. Wszystko pięknie, fajnie funkcjonowało, a w pewnych momentach ta gra po prostu, mam wrażenie, że no nie wiem, no, że ona dopiero jest, nie wiem, betą na to wychodzi. Ponieważ y, nieraz już nawet słyszałem, że zwody nie działają, y, że strasznie się leje, autobloki to w ogóle to jest masakra. A właśnie przed tym jak to nagrywam, jesteśmy przed kolejną łatką do Fify. Brawo, brawo, brawo kurwa, brawo, no, no świetnie, no dalej nerwcie tą grę. Ale dobra, to nie zmienia faktu, że mamy tutaj gameplay jest tragiczny w, właśnie w Division Rivals. Podobnie jest z, z meczami towarzyskimi, z pucharami, gdzie ponoć mamy być łączeni dywizjami, a nie tak jak było to randomówka. E, nie wiem, czy to dla jednego dobrze, dla drugiego niedobrze. Ja praktycznie w ogóle w mecze towarzyskie praktycznie nie gram. No chyba że zagram ze znajomym albo z kimś. I trzecia sprawa jest taka, że po raz kolejny mamy zbyt wielki wysyp kart. Zwróćcie uwagę, że na, em, gdzieś to widziałem na Futbinie bodajże, e, zdjęcie Kyliana Mbappé, którego gdzieś tutaj będziecie widzieć, ma sto tysięcy łapek w dół. Dlaczego? Ponieważ pamiętacie, już kiedyś była taka sytuacja właśnie z Kylianem Mbappé, z Potmem miesiąca z Ligę, gdzie on dostał tak piorunująco żenujące wyzwanie, tyle było S B C, tyle było tego wszystkiego, że po prostu <clears throat> można było zbankrutować. Więc ja wam powiem tak szczerze, że no nie wiem, po co dają taką grę, a druga sprawa jest, to jest właśnie najlepsze. Ja rozumiem narodowość, liga, wszystko, ale zwróćcie uwagę na to. Sadio Mané, flashback z Bayernu, dziewięćdziesiąt trzy oceny ogólnej, karta jedna z takich top, jeżeli chodzi o swoje pozycje. Ale nie rozumiem, y, dlaczego Kylian Mbappé ma ocenę dziewięćdziesiąt dwa na karcie. To jest właśnie logika myślenia E A, właśnie do tego dążę. A jego Inform ma też dziewięćdziesiąt dwa oceny ogólnej, przy czym Inform ma tylko delikatnie mniejsze statystyki e, od tego, co ma, e, co ma właśnie karta P O T M.
Nie rozumiem tego. Yy, to jest właśnie głupia logika myślenia Electronic Arts w tym roku. Mm. I też jeżeli chodzi o drop w paczkach. Teraz to jest głównym tematem moim, to jest drop w paczkach. Drop w paczkach, który powinien być nagradzany. Gramy całymi tygodniami, musimy zagrać te osiem pieprzonych meczów w Rivalsach, żeby dostać te nagrody, tak? Ja, tak jak wam powiedziałem w tamtym roku, ja nie oczekuję jakiegoś tam walkoutu, bo nie mówię tylko o sobie, mówię w imieniu społeczności, która, nie wiem, gdzieś tam mnie ogląda, czy coś w tym stylu. Wyrąbane mam to, czy mnie będzie hejtował ktoś, czy nie, bo powiedzą, a Junior, ty pierdolisz, bo ty trafiłeś Puskasa, trafiłeś Eusebio, trafiłeś Drogbę yy, i już ci gra nie pasuje. Mm-mm. My tu mówimy o kartach gwarantowanych, które były za jakieś S B C. No oczywiście Puskas to jest akurat taki random, że w Puskasa trafiłem w paczce z hybryd Ligi i Narodów. To jest różnica. Eusebio, Drogba, teraz Koeman, który mi wypadł, Maldini, Cannavaro, ym, Zambrotta, to wszystko mi wypadło z tych paczek ym, gwarantowanych. A jeżeli chodzi o nagrody za Rivals, nagrody sezonowe, które dzisiaj odebrałem, były tak żenująco śmieszne, że po prostu, no, jak mam dostawać czymś takim, tak wam powiem szczerze, mam, jak mam czymś takim dostawać typowo tak, takiego, o, takiego liścia, to tam po mordzie, to ja się zastanawiam w ogóle, po co jest w ogóle, po co w ogóle jest sens grania w tą grę. Bo tak, jako tako, jeżeli chodzi o nagrody za FUT Champions, jako tako oddaję. No, można przyznać, że nawet za kwalifikacje czasami coś tam wypadnie. Trudno. No nie wypadnie raz, nie wypadnie dwa, nie ma co się łamać, ale ludzie, gramy w Rivalsy tak naprawdę od, od trzydziestu, od praktycznie od dnia moich imienin, od urodzin Frediego, to jest dwudziestego siódmego września, czy tam ósmego. My gramy w grę i co tydzień oczywiście każdy gdzieś tam te paczki, co otwierał, to wszystko, paczki z podglądem, to S B C, ważne mecze, ym, czyli ym, marki matchups, ym, no ale no, nie wiem, no w nagrodach sezonowych za Rivalsach ja jeszcze nie widziałem u nikogo y, z tych rówieśników, których oglądam i też z tych youtuberów, których oglądam, żeby coś sensownego wypadło. To teraz jest moje pytanie takie proste. Dlaczego jest tak zrobiony tryb, że mamy zagrać dziewięćdziesiąt meczy, dziewięćdziesiąt punktów mamy zdobyć i potem nie cieszyć się z tych nagród? Bo jednak mimo to wszystko człowiek poświęca ten swój wolny czas, żeby pograć sobie w tą FIFA. No dobra, no to pospamię, żeby być bliżej tego końca sezonu, żeby mieć już spokojnie te rivalsy, bo niektórzy cisną przez, ja znam tam nawet takie przypadki, przez dwa tygodnie ciągną rivalsy po paręnaście meczy dziennie, oni mają już spokój od sezonu.
dziewięćdziesiąt punktów bite, zajmują się czymś innym, a niektórzy po prostu raz, że nie mają na to czasu, a druga sprawa jest taka, że jest tyle kontentu dodane, jest te FUT Champions, są srebrne rozgrywki, jest, są też y, y, srebrne bestie, zaraz dojdą swapy za y, FUT Birthday, za, za urodziny, y, urodziny FUT. No y, dojdą też, bo zaraz też będziemy mieć promocję oczywiście, ym, oczywiście będziemy mieć teraz promocję, która no, mnie się podobała, e, tam widziałem jakieś przecieki, em, właśnie, mm, nie pamiętam jak się nazywał ten event, ale dobra, nieważne. Em, przyszłe gwiazdy FUT, o! Przyszłe gwiazdy FUT, teraz mi się przypomniało. Przyszłe gwiazdy FUT, e, zaraz będziemy mieli kolejne nagrody, kolejne wyzwania, kolejne karty, bo też karty się pojawią. E, no a przede wszystkim najważniejsze w tym wszystkim, że zaraz będą swapy, dalej będzie spocenie. No i będzie taka jawna niesubordynacja. Jeden gościu sobie zrobi maksymalną tam ilość tych swapów, nie wiem co tam będzie, i zrobi sobie paczkę z gwarantowaną tam oceną, yy, z ikoną, nie wiem, dziewięćdziesiąt plus, załóżmy, przykładowo mówię. No a na przykład ja sobie zrobię paczkę yy, bez ograniczenia, bez dodawania żadnego overalla, na przykład ikony i tak. I on na przykład w takiej paczce trafi Szewczenkę dziewięć jeden, przykładowo mówię. A ja na przykład sobie otworzę taką paczkę gwaranto, bez gwarantowanej oceny i co trafię P L dziewięć pięć. No i powiedzcie mi, gdzie tu jest w tym momencie logika y, tego grania, bo dają tyle kontentu, fajnie, że gdzieś tam ten kontent jest dodawany po cichu, że y, teraz są przyszłe gwiazdy FUT, zaraz będą urodziny Ultimate'a, y, będzie masa tego kontentu. Ja już y, nie pamiętam, w której Fifie to tak było, ale chyba nawet w żadnej tak nie było, nawet w tej Fifie dwadzieścia dwa nawet nie było aż tak, takiej tragedii, że, yy, że praktycznie w połowie Fify, nawet przed po, połową, przed Toty, praktycznie po y, kilkanaście składów widziałem, kilkadziesiąt składy złożone z kart specjalnych. Nie było tam ani jednej złotej karty. Bo w tym momencie wam tak powiem szczerze, że nałożenie tego kontentu to jest jedno, zmuszanie grania w, riwa- w Rivalsy to jest druga rzecz, bo to jest druga rzecz, my się od tego nie odbiegniemy. Rivalsy musimy gdzieś tam te trzydzieści, dwadzieścia, pięćdziesiąt, czy tam dziesięć, pięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt meczy musimy, dziewięćdziesiąt meczy musimy zagrać, tak? No to da się wyciągnąć pewien fun z gry, jeżeli, jeżeli gracze zostaną nagrodzeni. A nie to tak jak tak, że e, jeden wbije dziewięćdziesiąt punktów, nie trafi nic, drugi nie bije pięćdziesiąt e, tych punktów przełomowych, nie trafi nic, trzeci se wbije ten minimum najmniejszy. No i co? No to ten Mbappé kurwa wypadnie.
No i jak mi to wytłumaczycie? Ym, dla mnie E A powinno zrekompensować tych ludzi, bo nie po to się wydaje pieniądze, bo niektórzy są tacy, co pieniędzy nie wydają na FIFA, nie mówię tutaj o moich bliskich, tylko ogólnie. Yy, jeżeli my kupujemy grę, jeżeli jest to tak o-, obiecane, że Rivalsy będą nowe, będzie inaczej, że będzie łatwiejszy sposób wbijania tych punktów, to może zmniejszcie te punkty, zróbcie lepsze serwery do grania w Rivalsach, a my o wszystkim zapominamy i jeszcze przede wszystkim nagradzacie, y, tutaj graczy, bo to nie mówię o tym, żeby w co każdej paczce ja pierdzielę, walkout, nie? Walkout musi być, bo Electronic Arts obiecał. To nie o to chodzi. Ym, walkout, walkouty, czy to nie wiem, czy to będą ikony, czy to toty, które się zaraz kończą jutro, e, czy przyszłe gwiazdy Future Stars, e, czy będzie to, nie wiem, karty urodzinowe, czy Team of the Season. To nie o to chodzi, żeby Electronic Arts dawało każdej, e, w każdej paczce jakiś, e, jakiś wysokooverallowy traf. Bo gdzieś tam wyczytałem w, na Futbinie, że w tym roku, e, toty jest najtrudniej w całej historii Ultimate Team w ogóle trafić. Ja trafiłem, pamiętam, tylko w FIFA piętnaście grając, e, na, e, platformie, em, PlayStation trzy, trafiłem tylko raz w życiu, em, e, jeszcze nie streamując, bo, y, tam wam powiem, że raz powiedziałem, że trafiłem na, na, najlepszą, trafiłem pierwszy raz o tym w życiu, to było na kanale, ale tak prywatnie, grając, jeszcze nie streamując w FIFA piętnaście, trafiłem Sergio Ramosa z paczki za piętnaście tysięcy i to było tylko tyle. Więc, y, zmniejszcie troszeczkę, znaczy, no to tak, te punkty mogą zostać, jest ok, ale tak, zmniejszcie troszeczkę, y, te serwery, żeby nie były tak znerwione, jak są do tej pory. No i przede wszystkim, no, zacznijcie nagrywać, nagra-, nagradzać ludzi, bo, y, to jest, to jest porażka. I zaraz będzie, i zaraz będzie taka, kurwa, nie gram w tą FIFA, bo nic wiecznie nie trafiam. Bo są takie przypadki, że ludzie już mają serdecznie dość, że nie chcą grać w tą FIFA ze względu na to, że gra jest tak spieprzona. Chodzi tylko głównie o rivalsy. To jest masakra. Paczki nie oddają. Y, paczki końcowe za sezon fatalne. Ważne mecze, gdzie kiedyś zawsze był jakiś ten profit, pamiętam od FIFA siedemnaście. Ważne mecze nie oddają. Y, co tam jeszcze było dalej? A przyjdzie do swapów, przyjdzie do ikon, to jeden dostanie, nie wiem, to załóżmy teraz były toty Gullit na przykład, powołując się tam na, na te trafy, które widziałem. Toty Gullita na przykład było bardzo ciężko trafić. To nie ulega wątpliwości, bo on zaraz koło Ronaldinho był, yy, w tym segmencie, że chyba dwa przecinek pięć procent szans było, yy, to i tak nie jest tak mało.
Nawet i tak, nawet taka w miarę, właśnie taka średnia jest taka w miarę okej. dwa i pół procent była szansa na trafienie Gullita czy Ronaldo Toty. Ronaldo, znaczy Ronaldo, no tak, bo Brazylijczyk Ronaldo, ale Ronaldinho, bo on ma na imię ogólnie Ronaldo. Eee, no i co? No i były takie przypadki, że ktoś trafił w paczce rozbudowy osiemdziesiąt jeden plus, yy, że ktoś trafił w paczce z podglądem, bo też się tak zdarzało. Ja też trafiłem to ty, to, to ty Icon. Trafiłem oczywiście ym, Ashleya Cole'a, ale nie jestem do niego za bardzo przekonany, bo jakoś mi nie pasuje jego styl za bardzo grania. Ehm, no, do czego jeszcze zmierzam? Yy, no a widzieliście, czy ktoś trafił Toty Honorable? No ja trafiłem akurat Kane'a, ale tego odcinka wam nie pokazałem, bo jeszcze go nie wstawiłem. Nagrody za FUT Champions miałem obłędnie dobre. Jak na mnie, na rangę, na rangę, na rangę piątą zadowolony. Dwa razy Riyad, Riyad Mahrez osiemdziesiąt osiem, więc jest gitara. Więc y, zacznijcie dowartościowywać tych graczy, którzy naprawdę mm, na koniec sezonu naprawdę wszyscy się musimy pocić, robić wszystko, żeby mieć jak najlepsze nagrody, a potem, żeby po prostu dostać takiego typowego liścia od was. I tak jak wam tutaj napisuję, tak jak wam tutaj teraz daję zdjęcie y, y, Tomiego chowającego się do, y, do piwnicy i zamykającego drzwi na klucz. Tak właśnie się czują w tym momencie gracze. Bo po prostu zniż, zaniżany jest drop masakrycznie. Nagrody powinny być nagrodami. Powinno się docenić gracza za to, że włożył ten swój wolny czas na to, żeby grać, bo są niektórzy, którzy, y, którzy chodzą do szkół, chodzą do pracy. Są tacy, którzy na razie na przykład z przyczyn tam osobistych, zdrowotnych nie pracują, ale są też tacy, którzy sobie wezmą chorobowe, żeby tylko grać w tą fifę, a i tak E A ma to generalnie w dupie i nic innego nie daje. Może po tym materiale coś się zmieni. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Trochę takiego mojego wywlekania było. Zostawcie łapkę w górę, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, tylko pamiętajcie przycisk tam na dole. A dla Electronic Arts mam tylko dla was jedną, mam tylko dla was jedną prośbę. Weźcie się kurwa w końcu w garść, bo jak wy w przyszłym roku będziecie mieć swoją edycję gry, to nie wróżę wam sukcesu. Na razie i piona. U F L was zje.